Cześć widzowie, witam was w dziesiątym odcinku serii Przygoda Minecraft. W ostatnim odcinku sobie y, zdobyliśmy trochę żelaza y, i no właśnie tu nam się nasze żelazo przepala na siekierkę. I dzisiaj czekaliście pewnie na to, wyruszamy w podróż do posterunku pinagerów, y, żeby go po pierwsze podbić, po drugie y, zdobyć coś z niego. Y, sub, łapka w górę. To jest bilet, żeby to zobaczyć. E, najważniejsze rzeczy odłożę sobie, e, żeby jakbym zginął, to e, żeby je mieć po prostu później. O, nawet mam sześć diamentów. No to to jest już jakiś coś. No to to jest już coś. E, jagódki, jagódki, jagódki trzeba. E, dobra, więc wyruszamy w podróż. Myszka mi się coś zaczyna. Co jest? Widzieliście to? Myszka mi się tak nagle zacięła i tak zaczęła szybko ruszać. Biegniemy, tam chleb jeszcze po drodze trzeba zjeść. Jakiś, żeby... Nie, o, już się wyłania nasz podróż. Cel podróży dokładniej, tam o, ta wieża jest naszym celem. Nie chcę mieć takiego efektu, który się nazywa Bad Omen, że, bo właśnie ten efekt daje to, że po prostu jak wrócimy do wioski, no to mamy jakby najazd tych pinagerów i oni nam zaczynają się wkradać do wioski i nas zaczynają nam bić całą wioskę, więc yy, tego mieć nie chcę oczywiście. Dla dobra mojej wioski. Zobaczymy sobie jeszcze kawałek tutaj ziemi. Aha. Dwa posterunki. Jeden tu, drugi tam. Po, pra- po lewo bardziej. A po prawo jeszcze wioska. No to super. A może za niedługo się wyprawić jeszcze do tej wioski. O, ścięło mi, ścięło mi. Ty, no one są bardzo blisko siebie. Tu będzie gdzieś tak sto... Będzie gdzieś tu tak sto bloków, myślę, że. Ale one są dosyć blisko. Takiego czegoś jeszcze nigdy w Minecrafcie nie spotkałem. O, pójdę sobie od boku.
Pójdę sobie od boku na zwiady generalnie, żeby zobaczyć, co mnie tam czyha. Ścina mi, ścina mi, ścina. Ścina mi. Kurde, pasek mi się jeszcze pojawił. O, jest już jeden. Jest tu jeden. Kolega. Innych kolegów nie widzę. Tu jest duszek taki. Kurczę, no co mi się ta klawiatura zaczyna coś. Uwolnię golema. Skąd to? Co jest? Co jest? Skąd ty się tu pojawiłeś? Jeden śpi. Ja chciałem uwolnić golema. Wychodź. Aj, kaktus. Ajajaj, przez ten pasek nic nie widzę. Kolejny tu jest. Dobra, golem go bije. Dobrze, golem. Kolejny. Golem, ty tu zostań, ja wchodzę do środka. Golem jeden idzie. Dobrze. Nie wiem, czy jeszcze kogoś tutaj znajdę, więc idę z tarczą w ręku. Najlepiej. Jeszcze, żebym się tutaj nie... żebym nie oberwał po prostu. Cały czas tarcza zakryta.
Tutaj, tu. Tu nie ma nikogo, dobra. Uuu, hu, hu, co my tu mamy? Co to jest? Kusze dostaliśmy. Nici, ziemniaki, trzy marchewki, jeden róg, pod, ta butelka z expem. No nie słyszę. I jeszcze dostaliśmy. Co my dostaliśmy tam? O, oho, tam jest jeden. Jeszcze ciebie wypuszczę. Zacina mi, zacina mi. W ogóle co wam się podoba? Yy, możecie napisać, jak wam się podoba ta wyprawa. Jak wam się podobała. Yy, w komentarzu oczywiście i czy na, i czy lecieć tam na wyprawę jeszcze. O! Skąd ty się tu wziąłeś? Aha, ty nie umiesz takiego P V P jak ja mam. W sensie, ja też nie umiem za bardzo P V P, ale no widać, że po prostu to są boty. Co mi się tu wyświetliło? Ojej. O, i pasek mi się schował. Tylko, że szkoda, że tego rogu nie słyszałem. Dobra, ja wracam do wioski. W wiosce sobie jeszcze pod... Yy, w wiosce sobie z widzowie jeszcze podsumujemy, co zdobyłem. I yy, w ogóle możecie mi napisać, jak zrobić strzały, bo zapomniałem sam. Najwyżej znajdę kiedyś jakiś poradnik poza filmem. A mam jedną strzałę, to dobra. Yy, szablon Kowalski. Zdro-, zdobienie do zbroi wartownik. Wartownik. No ciekawe może być. Zobaczymy sobie. Szkoda, że nic nie słyszę z tego, bo chciałem sobie coś posłuchać, jak to brzmi.
Du, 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 du. Powinno brzmieć, ale to jest jakiś zaduma. A są różne wersje. Bo niektóre brzmią jakoś dziwnie, a niektóre brzmią tak ładnie, a niektóre w ogóle to są jakieś dziwne. No więc dlatego chciałbym sobie posłuchać go. Ścinka była. Yy, a w ogóle szybko nam się rozprawiło z tymi yy, panami pinagerami. O. Jak na taką szybki najazd, jak na taki szybki wejście, wyjście, pokonanie kilku i wyjście. Ścinka, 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 ścinka. Nie lubię ścinek. Bo nie wiem, co się później wydarzy po ścince. Czy mnie coś wywali? Czy co mi zrobi? To jest nasz dom? Nie, to nie jest nasz. Tu jest nasz. Coś mi wibruje na zegarku. Yy... Na podsumowaniu pewnie sobie skończymy ten odcinek. A więc tak, podsumowanie. Zdobyliśmy pięć snopków siana, dziesięć ziemniaków, trzy marchewki, pięć nici, yy, dwa szablony kowalskie, yy, jedną kuszę, yy, no i róg, yy, kozi róg, yy, zaduma. Yy, no, powiem tyle. Opłacało się tam lecieć, ponieważ yy, no jeszcze butelkę z expem i dwa to. Bo opłacało się tam lecieć, zdobyliśmy bardzo dobre rzeczy, bardzo przydatne, mamy dwie strzały w sumie. Yy, I sześć nici już teraz. Yy, cztery emeraldy mamy, ale to już nie z tego. Yy, zróbmy sobie jeszcze na zakończenie kilka dobrego, yy, trochę dobrego chleba. Kurde, jak... O, udało mi się.